Na wstępie chciałbym serdecznie podziękować patronom, którzy wspierają moją działalność. Jeśli chciałbyś dołączyć do grona patronów, link do mojego profilu Patronite będzie w opisie pod filmem. Cześć, witajcie na kolejnej lekcji. Poprzednio zajmowaliśmy się przede wszystkim właśnie biegłością, koordynacją rąk, a dzisiaj będziemy sobie troszkę ten temat kontynuować i dołożymy sobie jeszcze precyzję tak naprawdę na klawiaturze. I warto być do samego końca, ponieważ na samym końcu mam dla Was taką drobną niespodziankę, więc oglądajcie do samego końca, a się wszystkiego po prostu dowiecie. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, a ja zapraszam Was do klawiatury. Jak widzicie, ponownie mamy klawiaturę 88 klawiszy i tak jak było na poprzedniej lekcji, jeżeli macie inną klawiaturę, dostosujcie sobie te oktawy, od których zaczynacie tak, żebyście się po prostu mieścili na swoim instrumencie. Ja od razu przechodzę do ćwiczenia pierwszego, czyli mamy tutaj trójdźwięk rozłożony. Trójdźwięk rozłożony polega na tym, że po prostu mamy czterodźwięki na każdym tutaj jakby przewrocie zbudowane, ponieważ jeżeli mamy tak naprawdę trójdźwięk G-dur, ponieważ cały czas przypominam, jesteśmy w tonacji G-dur, no to mamy taka pozycja zasadnicza, pierwszy przewrót, drugi przewrót. I jeżeli sobie chcemy, no to właśnie mamy trójdźwięk rozłożony właśnie na takiej zasadzie i w ten sposób sobie możemy ćwiczyć. Czyli mamy jakby pozycję zasadniczą, pierwszy przewrót i przewrót drugi. I jeżeli sobie wejdziemy właśnie tutaj, jeżeli sobie weźmiemy nutki, no to jak widzicie, dla prawej ręki mamy tutaj takie dźwięki jak G, H, D, G, pierwszy, drugi, trzeci, piąty palec. Następnie mamy H, D, G, H, 1, 2, 4, 5, ponieważ tu mamy troszkę większą odległość, więc łatwiej jest tutaj po prostu czwartym palcem niż na przykład trzecim kombinować, czy gdzieś tutaj się nadwyrężać. 1, 2, 4, 5. Pamiętajcie, że ma być jak najwygodniej, żebyście się tutaj właśnie nie naciągali, nie kombinowali, bo łatwo sobie tutaj coś uszkodzić, naciągnąć, a po co sobie robić kontuzję i później nie umieć, znaczy nie móc przez to ćwiczyć. I ponownie kolejny mamy tutaj palcowanie 1, 2, 4, 5, zaczynając właśnie od D, czyli 1, 2, 3, 5, 1, 2, 4, 5, 1, 2, 4, 5, 1, 2, 3, 5. Pozycja zasadnicza, która jest przeniesiona o oktawkę wyżej. 1, 2, 3, 5 i oczywiście teraz jakby cały czas łapałem te dźwięki razem. Też możecie sobie poćwiczyć w ten sposób, jeżeli dajecie radę. A jeżeli macie na przykład za małe ręce, za wąskie, no to po prostu gracie sobie na zasadzie 1, 2, 3, 5. 1, 2, 4, 5, 1, 2, 4, 5, 1, 2, 3, 5. I oczywiście to jest na samym początku. Gracie sobie w ten sposób właśnie zasadniczą, pierwszy przewrót, drugi przewrót i zasadniczą. Nie musicie od razu właśnie łapać się za tempo, żeby to nie wiadomo jak szybko grać i tak dalej, ponieważ to dopiero później. Najpierw mamy 1, 2, 3, 5, 1, 2, 4, 5, 1, 2, 4, 5. Tak więc nie tempo jest tutaj najważniejsze.
Tak więc jak widzicie, tempo nie jest najważniejsze, chodzi po prostu o to, żeby rzeczywiście grać dobrymi palcami. Ok, i teraz jeżeli sobie przejdziemy do kolejnego etapu, czyli zejścia w dół, to zaczynamy od piątego palca, tutaj od tego dźwięku G. G, D, H, G, czyli mamy 5, 3, 2, 1, następnie od D 5, 5, 4, 2, 1, od H 5, 5, 4, 2, 1 i od G 5, 3, 2, 1. Czyli jeżeli sobie zaczniemy od dołu, to mamy 1, 2, 3, 5, 1, 2, 4, 5, 1, 2, 4, 5, 1, 2, 3, 5, 5, 3, 2, 1, 5, 4, 2, 1, 5, 4, 2, 1 i 5, 3, 2, 1. I tak prezentuje się nam ręka prawa. Natomiast ręka lewa zaczyna tutaj na przykład. Oczywiście jeżeli macie inną klawiaturę, przypominam, możecie gdzie indziej. Ja zaczynam sobie tutaj piątym palcem i mam 5, 4, 2, 1. Następnie przechodzę do H, 5, 4, 2, 1 i teraz mam D, 5, 3, 2, 1 i od G 5, 4, 2, 1. Czyli widzicie 5, 4, 2, 1, od H 5, 4, 2, 1, od D 5, 3, 2, 1 i od G 5, 4, 2, 1. Oczywiście jeżeli chcę, nikt mi nie zabroni, żeby sobie iść tam dalej, prawda? Trochę mi tutaj przeszkadza to wygięcie, ja nie chcę mikrofonu szturchnąć. Więc jak widzicie, w ten sposób możemy sobie iść do góry, a jeżeli później chcemy wrócić, no to 1, 2, 4, 5, 1, 2, 3, 5, 1, 2, 4, 5, 1, 2, 4, 5, 1, 2, 4, 5, 1, 2, 3, 5, 1, 2, 4, 5, 1, 2, 4, 5. I jeżeli sobie przejdziemy przez ten etap, poćwiczymy sobie z metronomem, stopniowo przyspieszając i tak dalej, że będziemy już w miarę równo grać i w miarę płynnie, to dopiero sobie dokładamy do tego drugą rękę, czyli wtedy ćwiczymy sobie powolutku synchronizację tych dwóch rąk i w dół. Tutaj w tym ostatnim sobie zagrałem w ten sposób po prostu. 1, 2, 3, 5, 1, 2, 4, 5. Wiem, że się powinno 1, 2, 4, 5, ale akurat tak mi się po prostu jakoś łatwiej złapało. Nie wiem dlaczego, ale tak po prostu tutaj jest. Oczywiście to jest również taka propozycja, jeżeli chodzi o palcowanie, lepiej się tego trzymać. Natomiast generalnie jeżeli chodzi o tego typu palcowanie, no to ja po prostu Wam proponuję się tego w miarę trzymać, ale jeżeli z czymś tam Wam jest po prostu wygodniej, to możecie sobie jakieś tam drobne ustępstwa po prostu tutaj, na drobne ustępstwa sobie pójść. Najgorzej, co można zrobić, no to lecieć sobie po prostu jakimiś tam totalnie losowymi palcami i na przykład w ogóle nawet o tym nie myśleć, co się gra. Czyli trzeba się przede wszystkim właśnie skupić 100%, żeby grać to dobrze. Ok, jeżeli ten etap mamy już za sobą, czyli poćwiczyliśmy sobie na spokojnie z metronomem, pograliśmy sobie, jesteśmy przyzwyczajeni już do G-dura w różnych tutaj opcjach, jeżeli chodzi o przewroty, no to teraz przechodzimy sobie do pasażu. Jeżeli chodzi o pasaże, oczywiście nie chodzi o handlowe, no to mamy coś takiego, że 1, 2, 3, idziemy sobie dalej G, H, D, G. Czyli po prostu poruszamy się po dźwiękach G-dura cały czas, po akordzie G-dur. 1, 2, 3, G, H, D. Następnie zaczynamy G, H, D, G. I teraz, jeżeli ktoś by zapytał, co to nam tak naprawdę daje tego typu ćwiczenie, no to tego typu ćwiczenie pozwala nam właśnie bardzo sprawnie poruszać się po klawiaturze, nawet jeżeli coś tam jest oddalone dalej. Ponieważ na przykład jeżeli widzicie tutaj, mam 1, 2, 3 i teraz nie podkładam palca na E, tego pierwszego, tylko muszę go sobie aż tutaj do G przełożyć. Przekładam go sobie do G. Następnie tutaj teraz też przekładam trzeci palec górą na D. Czyli ćwiczymy po prostu takie przekładanie ręki, podkładanie tych palców równe i ćwiczymy właśnie taką swobodę po prostu poruszania się po klawiaturze. Bo jeżeli bym chciał kombinować tutaj na przykład 1, 2, 3 i tu jakoś wielce dźwigać łokieć czy coś, no to to jest niepoprawne. Musimy się po prostu tak wyuczyć, aby tu się właściwie wślizgiwać tym pierwszym. Tak? Więc myślę, że prawa ręka tutaj jest zrozumiała, zresztą palcowanie jest podpisane, więc bez problemu sobie jesteście w stanie to na spokojnie po prostu odtworzyć. Idę sobie teraz do ręki lewej i jak widzicie, zaczynam piątym palcem, następnie mam 5, 4, 2, 1 i sięgam 4, 2, 1, 2, 4, sięgam pierwszym, 1, 2, 4, 5. Czyli ponownie, jak mieliśmy w przypadku ręki lewej, jestem w stanie sobie ćwiczyć właśnie tą precyzję rąk. Ok, jeżeli to już mamy opanowane, ten pierwszy pasaż w pozycji zasadniczej, to przechodzimy sobie do łączenia rąk.
I ponownie możemy sobie właśnie ćwiczyć w górę i w dół. Ok, jeżeli chodzi o pozycję zasadniczą, myślę, że mamy to omówione. Natomiast jeżeli przechodzimy sobie do pozycji, która nazywa się pierwszy przewrót, czyli mamy taki układ, właściwie tak powinienem złapać prawą ręką, no to wtedy mamy H, D, G, następnie tutaj czwarty palec zostaje, a my przechodzimy sobie do H. Czyli mamy H, D, G, H, D, G, H, G, D, H, G, D, H. I tak wygląda prawa ręka, natomiast lewa 5, 4, 2, 1, 4, 2, 1, 2, 4, 1, 2, 4, 5. 5, 4, 2, 1, 4, 2, 1, 2, 4, 1, 2, 4, 5. I oczywiście nie ma tutaj co kombinować, jakoś gdzieś tutaj wyginać tej ręki, bo to nie o to chodzi. Tak jak Wam mówię, że to ma być delikatny ruch po prostu nadgarstkiem. Ja tutaj delikatnie odchylam łokieć tylko, żeby po prostu sobie jakby tutaj to złapać, bo też bez sensu trzymać łokieć przy ciele, a tu sobie jakoś tam wyginać. Tu chodzi po prostu o to, żeby rzeczywiście w miarę sprawnie to robić. I tak naprawdę jeżeli będziemy ćwiczyć rzeczywiście te gamy, to będzie nam to dużo łatwiej zrobić później w utworach czy podczas własnej improwizacji. Jak widzicie, ćwiczymy tutaj cały czas precyzję po prostu tych palców na klawiaturze, że chcę nacisnąć ten dźwięk, nie żaden inny. Nawet jeżeli muszę przeskoczyć, podłożyć palce gdzieś tam na dalszą odległość niż jest to normalnie w utworze, czyli zaraz tutaj powiedzmy obok. Ok, przechodzimy sobie teraz do łączenia rąk.
I teraz, jeżeli mamy opanowany pierwszy przewrót, bo ponownie ćwiczyliśmy sobie właśnie z metronomem, to możemy sobie śmiało przejść do drugiego przewrotu, który zaczyna się od D. Wygląda on w ten sposób, czyli mamy po prostu D, G, H. Jeżeli chodzi o prawą rękę, mamy 1, 2, 4, 1, 2, 4, 5. 1, 2, 4, 1, 2, 4, 5. Możemy sobie poćwiczyć kilka razy, żeby to rzeczywiście mieć opanowane. Musimy się czuć po prostu pewnie tutaj, jeżeli to gramy. Cały czas przypominam o prawidłowej postawie, żeby się nie garbić, nie kombinować tutaj nic. Łopatki delikatnie ściągnięte do siebie, wyprostowana postawa. Ok, jak zaczynaliśmy od D, to musimy dojść do D i wrócić do D. Idę sobie teraz do ręki lewej. Widzicie, ten trzeci jest łatwiejszy do operowania niż palec czwarty, jeżeli chodzi o podkładki, nadkładki. Ok, jeżeli sobie to opanujemy, to wtedy przechodzimy do łączenia. Ok, jeżeli chodzi jeszcze o tutaj dodatkowe rzeczy, to możemy sobie później to ćwiczyć na przykład staccato. Oczywiście staccato, portato, legato się starać. Oczywiście też nie przesadnie, że tutaj musi być wszystko tak totalnie perfekcyjnie, żeby sobie tutaj znowu palców nie połamać czy cokolwiek, tylko żeby rzeczywiście starać się jak najlepiej tutaj to płynnie po prostu prowadzić. Ok, jeżeli to już mamy opanowane, to na sam koniec przychodzi nam coś takiego jak kadencja. Kadencja jest to po prostu zbiór takich najważniejszych tutaj w tym wypadku po prostu trójdźwięków, które składają się w danej tonacji na tak zwaną tonikę, subdominantę i dominantę, czyli stopień pierwszy, czwarty i piąty. Jak widzicie, mamy tutaj G-dura, następnie mamy C-dur, G-dur, D-dur, G-dur.
I tak naprawdę kadencja ma właśnie za zadanie nas utwierdzić w danej tonacji. Czyli jeżeli na przykład powiedzmy czegoś tam nie jesteśmy pewni, jeżeli coś tam gramy, to właśnie warto sobie taką tonację uświadomić właśnie za pomocą kadencji. Wiemy, na jakiej zasadzie po prostu to sobie tutaj funkcjonuje, bo mielibyśmy w A-durze, mielibyśmy A-dur, D-dur i E-dur, wracamy do A. Ale w tym wypadku tutaj wracamy do G-dura, czyli mamy G-dur, C-dur, G-dur, D-dur i G-dur. Oczywiście niektórzy jeszcze tutaj dokładają sobie dominantę septymową, na zasadzie, że mamy 5, znaczy mamy G-dur, tutaj mamy C-dur, G-dur i tu mamy D7, tak? Ponieważ mamy D, chociaż tutaj na przykład D, Fis, A, C, tak? Więc możecie się spotkać właśnie z takimi kadencjami, które po prostu posiadają dominantę septymową, ponieważ w G-durze mamy G, H, D jako pierwszy stopień, C, E, G jako czwarty stopień i D, Fis, A jako tutaj dominanta piąty stopień, która może być właśnie D, Fis, A, C. Czy jak widzicie, jesteśmy w tonacji G-dur, ta kadencja nas o tym uświadomiła i kadencja może być właśnie fajna na takie rozluźnienie jeszcze troszkę rąk po ćwiczeniu. I w ten sposób sobie po prostu kończymy nasze ćwiczenie. Rozluźniamy ręce, ponieważ warto sobie rozluźniać po takich ćwiczeniach, żeby nie zostawić tych takich napięć, ponieważ jeżeli chodzi o pasaże, to one mogą sprawiać, że po prostu będą jakieś takie opory w tych rękach. Te mięśnie nie będą do tego przyzwyczajone, więc w żaden sposób sobie, przypominam, nie nadwyrężamy tych rąk, bo można sobie naprawdę zrobić krzywdę, a jak wiecie, chodzi nam o to, żeby się nauczyć grać, a nie zrobić sobie krzywdy, bo nikt by przecież nie chciał mieć później jakichś zwyrodnień czy jakichkolwiek tutaj nadciągniętych, nie zlikwidowanych, tylko po prostu uszkodzonych mięśni, naciągniętych, zerwanych czy cokolwiek. Chociaż to już by się trzeba było naprawdę chyba konkretnie postarać, żeby sobie jakąkolwiek tutaj kontuzję zrobić, ale no po prostu lepiej dmuchać na zimno, jak to mówią, więc na spokojnie, nie przetrenujcie się. Tak oto dobrnęliśmy do końca tej lekcji. Więc jak widzicie, gamy, pasaże, trójdźwięki, kadencje, wszystko to sprawia, że ćwiczycie właśnie biegłość, koordynację, synchronizację, niezależność rąk.
Możecie się tak naprawdę odnajdywać w różnych tonacjach. Jeżeli oczywiście przykładacie się do ćwiczenia tych gam, pasaży właśnie i tych wszystkich innych ćwiczeń, które tutaj po prostu robiliśmy. Tak więc nie tylko jest gama G-dur, nie tylko jest gama F-dur, nie tylko C-dur, tylko jest tych tonacji tak naprawdę dużo, dużo więcej. Więc jeżeli jesteście osobami początkującymi, to naprawdę szczerze Wam polecam, żeby się zająć właśnie gamami, żeby ćwiczyć sobie te pasaże, ponieważ one wymagają bardzo mało czasu, jednocześnie dają naprawdę wiele. Przed każdym ćwiczeniem warto sobie tak naprawdę wziąć jakąś gamę, jakiś pasaż, pograć sobie parę razy, bo wtedy zupełnie inaczej te ręce będą Wam pracować. Naprawdę, sami zauważycie tutaj poprawę i możecie w krótkim czasie naprawdę bardzo dużo rzeczy zrealizować. I z tego miejsca chciałbym Wam powiedzieć, że razem z moją żoną Małgosią przygotowaliśmy dla Was e-booka. E-booka, w którym znajdziecie gamy podzielone na poszczególne tonacje. I do tego gamy zostały opracowane w ten sposób, że najpierw zaczynacie prawą ręką, później ćwiczycie sobie lewą ręką, dopiero później te ręce będą synchronizowane, zresztą tak jak to było właśnie w poprzednich lekcjach. Najpierw pojedynczo, później synchronizujemy ręce, idziemy w górę, idziemy w dół, różne kombinacje i tak właściwie każda tonacja jest rozpisana. Więc ten e-book jest po prostu do Waszej dyspozycji. I ktoś by mógł zapytać na przykład, no dobra, ale w takim razie ile to kosztuje? Więc myślę, że każdy z Was już wie, jak jestem drogi i jak tylko zdzieram po prostu tak naprawdę tyle, ile mogę, więc e-book jest po prostu do pobrania w opisie na dole. Więc jeżeli tylko chcecie po prostu polepszyć swoją biegłość, koordynację, synchronizację ruchów, to śmiało tak naprawdę sięgajcie tutaj do linku w opisie, możecie śmiało go pobierać i korzystajcie, ćwiczcie jak najbardziej. Trzymam za Was kciuki, żebyście cały czas cisnęli do przodu. A dla osób, które chcą jeszcze dodatkowo dopalić tak naprawdę swoją naukę gry, zwiększyć efekty, polepszyć tak naprawdę to wszystko, no to polecam Wam zostanie patronem tutaj naszego kanału, naszej tutaj działalności, ponieważ dzięki temu otworzycie sobie jeszcze dodatkowe drzwi, dodatkowe wrota, że tak powiem, tutaj w kierunku lepszej, bardziej efektywnej i efektownej przy okazji nauki. I zaraz Wam opowiem dokładnie jeszcze, na czym to polega. Patroni mają już tak naprawdę dostęp właśnie do e-booka, tego, którego widzieliście wcześniej, ale dodatkowo jest on właśnie rozszerzony właśnie o te trójdźwięki, o pasaże, o kadencję, więc dzięki temu mogą znacznie więcej tak naprawdę ćwiczyć. Wiem, że to może się wydaje tak naprawdę niewiele więcej w porównaniu z tym, że tu są tylko gamy, a tu są powiedzmy tam tylko dodane tak naprawdę trójdźwięki, pasaże i kadencja, więc jest to niby niewiele więcej, ale to jest dopiero początek, ponieważ jeżeli rzeczywiście powiecie, że to jest fajna sprawa, że Wam się to przydaje, to będę pracował nad kolejnymi wydaniami właśnie e-booków, które będą dostępne tak naprawdę dla patronów, dla osób, które rzeczywiście chcą dopalić tutaj, dorzucić węgla do kotła, jeżeli, że tak to w ogóle określę, pod kątem właśnie nauki gry na tym instrumencie.
Przede wszystkim właśnie pianinie, keyboardzie czy organach, ponieważ to jak najbardziej jest do wykorzystania na tych instrumentach. I dodatkowo jeszcze, ponieważ to nie jest wszystko, patroni mają również dostęp do specjalnej zamkniętej strony, na której mają dostęp właśnie do materiałów, do słownika, do różnych książek, do różnych ćwiczeń dodatkowych i tak naprawdę cała masa tych rzeczy tam się będzie znajdować. Więc wszystko będzie podzielone na kategorie, na biegłość, na lewą rękę, na prawą rękę. Wszystkie utwory będą tam cały czas po prostu dodawane, na bieżąco będzie ta strona rozwijana i dzięki temu będziecie mogli wyszukiwać to, co Wam jest po prostu potrzebne. Także moim celem jest stworzenie tam takiego jakby centrum dla pianistów, dla osób, które chcą uczyć się w ogóle gry na klawiszach, żeby mogły to dodatkowo jeszcze dopalić, dodać po prostu jeszcze tego właśnie węgla po prostu tutaj do kotła parowego i po prostu pocisnąć dalej. Dobra, bo się będę tutaj kręcił wokół tego tematu. Dodatkowo jeszcze kontynuuję kurs świadomej gry na pianinie i dostęp do niego mają również po prostu patroni. Tak więc w tym kursie w dalszej części dziewiątej będziemy po prostu uczyć się dalej gry, na przykład właśnie La Donna Mobile, ewentualnie jeszcze innych utworów, które będą zaproponowane, ale przede wszystkim właśnie jest ta La Donna Mobile, dodatkowo menuet G-dur, kolejny menuet też będzie dodany, więc cały czas na bieżąco kolejne lekcje będą dodawane i też tylko i wyłącznie patroni tak naprawdę będą mieli dostęp do kolejnych lekcji. Dodatkowo warto wspomnieć, że patroni będą mieli dostęp do nut w formacie MuseScore, właśnie do tych utworów, które robiliśmy na kanale, do ćwiczeń, które były na kanale, również do tych gam, pasaży, trójdźwięków, kadencji. To wszystko będą mieli po prostu w formacie MuseScore. Więc jeżeli tylko ściągną sobie darmowy program, a wiem, że niektórzy po prostu mają ten darmowy program, będą mogli sobie tam edytować właśnie wszystkie utwory, wszystkie ćwiczenia, wszystkie gamy, przenosić sobie, transponować, zmieniać palcowanie, dodawać jakieś swoje notatki, zmieniać w ogóle aranżację, po prostu przerabiać sobie wszystkie te utwory, ćwiczenia do swoich potrzeb. Tak więc jak najbardziej widzicie, że warto rzeczywiście być tym patronem. Jeszcze planuję kolejne rzeczy tak naprawdę, jeżeli chodzi o patronów, więc wszystko będzie się jeszcze pojawiało. Tak więc serdecznie Wam dziękuję tym osobom, które są patronami, które cały czas mnie wspierają, ponieważ to właśnie dzięki Wam mogę dalej działać, rozpisywać te gamy, rozpisywać różne ćwiczenia. Jeżeli tylko Wam się podoba to, co robię, chcecie wesprzeć moją działalność i jednocześnie dopalić tak naprawdę swój rozwój muzyczny, serdecznie Was zapraszam do patronowania, ponieważ dzięki temu możecie tak naprawdę właśnie dopalić tą swoją naukę, przyspieszyć. Macie również dostęp właśnie do tej ich strony, do grupy naszej specjalnej, na której również będę prezentował kolejne rzeczy, kolejne ćwiczenia, więc będziemy mogli cały czas na bieżąco być w kontakcie i tak jak mówię, dopalić tą swoją naukę, wznieść się na ten dodatkowy, wyższy poziom, po prostu wjechać po prostu wyżej, lepiej i cisnąć, cisnąć tak naprawdę i cieszyć się tą muzyką, ponieważ to jest naprawdę świetna rzecz. Jeżeli chcecie się uczyć, chcecie się rozwijać, to dołączajcie po prostu do naszej patronite'owej ekipy.
Im więcej nas, tym lepiej, tym bardziej będę mógł się też przy okazji po prostu rozwijać, więc zachęcam Was do tego. Jeżeli chodzi o koszt, no to tak naprawdę nie jest dużo, ponieważ najmniejszy, ten najniższy próg, który tutaj którym możecie mnie wesprzeć, to jest 15 zł na miesiąc, więc uważam, że to nie jest jakaś bardzo wygórowana cena, jeżeli chodzi o to, co tak naprawdę możecie dostać w porównaniu z tym, jakie są ceny tak naprawdę za lekcje na rynku, chociaż wiem, że to nie ma jakby tak naprawdę przeniesienia 1 do 1. Tak więc jeżeli jesteście zainteresowani tutaj dopaleniem, link będzie w opisie. Jeżeli wystarczy Wam ta darmowa tak naprawdę wiedza, śmiało z tego korzystajcie, ponieważ ja nikogo nie zmuszam do patronowania, do wspierania. Jeżeli ktoś może sobie na to pozwolić, zapraszam. Jeżeli nie, śmiało korzystaj z tego, co po prostu możesz, co masz po prostu dostępne. Więc dzięki za dzisiaj, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych lekcjach. Piszcie do mnie, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Jeżeli tylko macie jakieś pytania, śmiało do mnie piszcie, czy prywatnie, czy rzeczywiście w ogóle komentarze na przykład na naszej facebookowej grupie. Ja jestem do Waszej dyspozycji. Dzięki za dzisiaj, trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!